Użytkownik komputera dzwoni do pomocy technicznej. Jaka to usterka? Pyta technik. Z zasilacza wydobywa się dym. Trzeba wymienić zasilacz. Nie! Muszę tylko zmienić pliki startup. Proszę pana, zasilacz jest uszkodzony. Musi pan go wymienić. W żadnym razie. Jeden facet powiedział mi, że muszę tylko zmienić pliki startup i to usunie problem. Wszystko, czego potrzebuję, to znać polecenie. Przepraszam, normalnie nie informujemy o tym klientów, ale istnieje nieudokumentowane polecenie DOSu, które usuwa problem. Wiedziałem. Proszę dodać linię load nosmoke kropka com na końcu pliku confixes. Proszę mi powiedzieć, czy się udało. Kilka minut później. To nie działa, mój zasilacz wciąż dymi. No tak. Jakiej wersji DOSu pan używa? M S DOS sześć dwa dwa. Tu jest pana problem. Ta wersja DOSu nie zawiera nosmoke. Proszę skontaktować się z Microsoftem i poprosić o nakładkę, która będzie zawierała ten plik. Proszę mi powiedzieć, czy się udało. Godzinę później. Potrzebuję nowego zasilacza. Jak pan do tego doszedł? Zadzwoniłem do Microsoftu i zapytałem o nosmoke. Wtedy oni zaczęli mi zadawać pytania na temat typu mojego zasilacza. I co panu powiedzieli? Powiedzieli mi, że mój zasilacz nie jest kompatybilny z poleceniem nosmoke.